Nie mogę tego tutaj zrobić.
To jeden z nich? Zapewne demon.
Słyszałem, jak się modliła. Tak jak my.
Bezowocna próba odkupienia z mieczem na
Ilu kultystów zabili? A ilu niewinnych?
Krwawy deszcz. To raczej nic dobrego. Mamy mało czasu na wykonanie zadania.
Trochę. Pamiętaj, że jak umrzesz, utkniesz z Eliaszem na całą wieczność. Nikt by tego nie chciał.
Aż taki stary nie jestem. Nie wiem, ale powinien tu być. W końcu to jego krucjata.
Krwawe łzy spadły na klejnot pustyni. Tak mówi przepowiednia. Jesteśmy świadkami tworzenia się historii. Jesteś wreszcie. Rycerze plądrują to miejsce.
Lilith jest tutaj?
Tak, jest tak, jak mówiło drzewo. Deszcz, piekielne pomioty i inne gówna wychodzące z piekielnych wrót pod pałacem. Otworzyła je. Jeśli pochłonie esencję ojca, sanktuarium czeka zagłada. Nie możemy do tego dopuścić.
Te zwłoki wystawione na widok publiczny. Nie ma w tym żadnej światłości.
Mogą być grzesznikami, ale nie są kultystami. Zostaną osądzeni w odpowiednim czasie.
Inarius.
Jest tutaj, w mieście.
Niech to. Lepszego sojusznika chyba.
Ten krwawy deszcz to znak!
Słyszeliście? Wspomnieli władcę nienawiści.
Mefisto.
Co? To niemożliwe. Ten kult należał do Eliasza. On sam należał do Lilith.
Spokojnie, rekrucie. Ci heretycy na to zasłużyli.
Rycerze, nadeszła chwila opisana w przepowiedni. Lilith ucieka przez wrota piekieł. Zgładzę ją w tej dziurze, którą zwie domem. I otworzę drogę do niebios. Tak jak zostało mi przeznaczone. Włócznia światłości, przeszywająca serce nienawiści. Ci, którzy zginą w tej bitwie, trafią w objęcia niebios. Zebrać żołnierzy w pałacu. Wyruszamy na piekło!
I dalej co? Masz jakiś plan?
Ach, ci Horadrimowie. Zawsze wpychają się tam, gdzie nikt ich nie zapraszał. Lecz aniołowie was nie potrzebują.
Kamień to na nie. A nam nie są potrzebne zasrane anioły.
Cóż za pycha. To zaledwie odłamek jego dawnej mocy. Kamień świata. Zbrukany rękami głupców. Lilith zginie od mojego ostrza. Tak mówi przepowiednia.
To samo. To niczego nie zmienia.
Jak możesz mówić, że to niczego nie zmienia? Nasz potencjalny sojusznik uciekł z naszą jedyną bronią. Co chcesz teraz zrobić?
Powstrzymać Lilith, srał pies koszty. Inariusa zgubiła próżność. Nie możemy polegać na szaleńcu.
Bez kamienia czy bez. Jest ktoś, kto może mieć szansę w starciu z Lilith.
Pokonałeś Astarota i Andariel. Jeśli nie znajdziemy kamienia, to ty będziesz naszą najlepszą bronią.
Donanie, wróciłeś do nas. I to nie sam. Niech będzie błogosławiona światłość. Ojciec zbawi nas. Wszystkich.
Zabrał nasz kamień dusz.
Jego wola jest wolą światłości.
Nadal w to wierzysz?
Jak możesz w nas wątpić? Po tym, co zrobiliśmy dla ciebie i Jorina? Przynajmniej nie widzi, jak bardzo upadłeś. Spokojnie, bracia.
Spokój.
Grzech niesie ze sobą konsekwencje. Wierzę, że ojciec postąpił słusznie.
Chcemy powstrzymać Lilith. Tak jak wy.
Nie do wiary.
Inarius czeka na nas. U wrót piekieł.